Hej, witam was w pierwszym materiale z gry Battlefield sześć. Dzisiaj zagramy sobie w tryb Król Wzgórza, także tryb na małą właśnie skalę, dziesięć minut, tylko piechota, także zaczynamy. Naprawdę muszę przyznać, że zaskoczyła mnie ta gra. Mapka Droga Zamkowa, Iberyjska Ofensywa, jeszcze na niej nie grałem. Wymaganych jest trzynastu graczy, ale myślę, że szybko znajdzie. Inżynier, wsparcie. Ja będę grał inżynierem. Potem może sobie zmienimy na wsparcie. Takie są właśnie bronie dostępne. Także tak się wszystko prezentuje. Nasz żołnierz. Kurczę, muszę powiedzieć, że się bardzo cieszę z tego, że w końcu mamy tego B F a. Jak oni pójdą w dobrą stronę, to będzie, kurczę, jednym z tych fajniejszych, w które się po prostu będzie grało. Dosłownie. Z radością, no. Brakowało takiej gry. Call of Duty, choć Modern Warfare lubię, tak Black Ops w ogóle mi nie przypadł do gustu. Mówię oczywiście o szósteczce. Jakoś ten Omni Movement no nie trafia do mnie, ale teraz mamy B F a, więc drużyna się formuje. Może sobie bym zmienił, albo nawet nie. R P G zostawiamy. Zobaczymy destrukcję. No i dobra, jesteśmy na polu bitwy. Ja sobie troszeczkę przyciszę. Okej. I działamy. Już myślałem, że to wróg tutaj jest. Mamy jedno. O kurde, granat, stop. Chcę wam jak najwięcej tutaj pokazać, tam sobie rzucimy. Właśnie trochę destrukcji, trochę strzelania. Gdzieś oni tutaj są. Tam jest typek. Ale dobra. Zaraz, zaraz. O. Chodź tu, chodź tu. Na górę tamten go dojedzie.
Mamy T P K. On zaraz tutaj się wychyli nam. O właśnie, mam cię. Dobra. Szybko, szybko za osłonę. Kolejny zaraz wyskoczy. No na pewno będę kupował tę grę. Jak beta jest już na tyle dobra, to będzie dobrze, jest na górze. Ajajaj, za mną, kurde. Był jeden tu, jeden tutaj. Może mnie ktoś uratuje, zobaczymy, ale nie, wątpię, za dużo jest przeciwników. No nic. O! Mam cię. Jeszcze jeden z tyłu. Załatwiony? Tylko pytanie, czy to był wróg, czy też nie. Ale podoba mi się szybkość w tym właśnie B F-ie. Mamy cel. Ja się gdzieś może tu skryję. Zaraz będą tu szli swoją drogą. Granat. No, właśnie, o tym mówię. Ja się ukrył skubany. No, kolejny. Dawać, dawać tu. No. Ej, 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 ej. No dobra, nie schowałem się. Trochę za bardzo poleciałem, ale medyk uratował. Postawimy może... Szybko, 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 stawiaj, stawiaj, stawiaj. Kurde. Ale postawiłem? Czy nie postawiłem? Postawiłem chyba. Będzie można się odradzać. A strzelimy sobie może co? Tutaj. No. I to jest to. Czuć, czuć tę skalę, no. Granat po... O Jezu, ale granatem rzuciłem. Nieważne, nieważne. Oni tam są, kurczę. Dobra, postawię. Szybko, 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 szybko. Omijamy. Mam cię. Jeszcze dwóch. No dobra, nie miałem szans. Ale może sobie wyposażenie albo na szturmowca. Jakąś inną broń. Później, później. Dobra, przy kolejnym zgonie. Także do punktu C.
A, granat poszedł. Chodź, chodź, chodź tu, chodź tu, ładnie. Jakby kolejny wyskoczył, to by poleciał z granata, no. Ej, jest tutaj. Kurde, chciałem podejść do niego. No niestety, nie udało się. Ej, no, nie mogę tego zmienić? Ja teraz z tego bym postrzelał, dobra. O, z tego jeszcze nie strzelałem. Każda broń ma troszeczkę inną mechanikę. Co to jest? Snajper? Kurde, myślałem, że to jakaś lampka. Ja pierdzielę. Nieważne. O małpa. Ale tamta broń chyba lepsza była. Ten snajper na górze tam dalej jest. Dalej. No właśnie. Nikt się go nie pozbył. Nikt o nim też nie wiedział. Dojadę go czy nie dojadę? No. Na górę, na górę, na górę. Tu się ustawimy. Chodźcie tu, chodźcie. A jakbym to rozwalił? A wątpię, czy to się da w sumie. Ale nic, czekamy. Z tej strony... No, gościu. Ej, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Wychyl się, wychyl się. Dobra, mamy go. Ale odciąga go. Odciągnął go? Nie zdążył. Załatwiaj, załatwiaj. Ja idę z tobą. Tędy nie przejdziemy. No, osiem sekund życia. Z tej strony nie podejdą. A szkoda, że ten dwa tysiące czterdzieści dwa właśnie nie był taki jak ten B F. Ej, ej, ej. Ziomek, ziomek, ziomek. Ej, no kurczę, chciałem go podnieść. <clears throat> Nieważne. Dawajcie. Rozwalamy ich. O. Ładnie. Teraz tak. Tu nikogo nie ma, tu nikogo nie ma. Może ich oflankujemy troszeczkę. Fajne jest to, że tu wszędzie, kurczę, da się gdzieś wejść. Wszędzie, kurczę... O, coś się dzieje.
Dobra, dobra, na razie nie masz do czego strzelać. Bo nikogo tutaj nie ma. Poradzimy sobie. Dawaj, jeden, jeszcze drugi. Wyskoczy zaraz mi. Czy nie? Dobra, przeładow- Kurde, przeładowałem akurat. Zawsze to jest to. Chodź, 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 chodź. Odciągamy, odciągamy, odciągamy. Ale fajna ta mechanika jest. Przeładowanie szybkie. I wkraczamy do akcji. No, no, żeby tak łatwo nie było. Załatwiony, załatwiony. Asysta tylko niestety, amunicji zaraz nie będę miał. Cztery naboje to może z tego postrzelam. Ja sobie wymienię broń. O ile się da, bo jeszcze nie robiłem tego, na pewno się da. Ale z pistolecika też można załatwiać. Czemu by nie? Dobrze, zmieniam z powrotem. Ten jest jednak lepszy. Przynajmniej dla mnie. Yy, granat leci? Nie ma, kurde, co to? Za mną jest? No właśnie. Ale walka w zwarciu jest całkiem przyjemna. Bez czołgów. Ale no z czołgami wiadomo. Robi to wrażenie większe. Może sobie strzelimy. No, ładnie. A tu już nie. No bo może są niektóre miejsca, których się nie da, ewentualnie coś cięższego potrzeba. Jest, mam go. Udało się w tym pojedynku. Szybko, życie. I wkraczamy dalej. Mam wrażenie, że tutaj ktoś był za mną. Ej, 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 no. Za wcześnie. Szkoda, szkoda. Ale wygrywamy to, także będzie. Dobrze. Tu ktoś biegł? Nie, to nasz. Na A I D. Nieźle chroniony. Drużyna widzę, że się nieźle zajmuje, no ale ktoś tu musiał paść, tak? Nie może być dobrze. E, czy ja mogę postrzelać? Mogę. Dobra, zobaczmy, jak to się sprawuje. Może kogoś z tego... Ej.
Coś, że mnie wali, tylko... A, dobra, z góry. Granacik? Kurde, chciałem granata tam rzucić. Powstrzymano mnie. Aha, fajnie. Nieważne, sorry. Nie było tematu. Granat leci. Taki jaki. No, rzucę. Ha. Ej! No i on z shotguna. Dobra, czyli shotgun co, na strzała? Zobaczymy zaraz. Chyba że nie uda mi się nikogo trafić do końca, ale... Kto wie. No ładnie, dobra. Teraz może się ten granat nada. Co w sumie wątpię, ale... A. No nic. Wygrana. Także dzięki i hej.